Dzień dobry.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Jakie było pierwsze pytanie?
Rozmawiam z tobą, rozumiem.
I mówię do ciebie.
Już nie może doczekać.
Jaka była twoja najciekawsza historia?
W sumie dwie takie znajdę. Pierwsza to zdecydowanie nocleg, który miał miejsce na granicy węgiersko-serbskiej w opuszczonych autach, w opuszczonym Citroenie Picasso, przy niskiej temperaturze, gdzie dosłownie ludzie spali w samochodach opuszczonych, gdyż one już nie dawały się totalnie na eksport. A druga śmieszna sytuacja to z policjantem, który był w cywilu na Serbii, który pozwolił nam, zaproponował nam w sumie, abyśmy pojechali z nim na strzelnicę i zabrał nas tą strzelnicę, zjechał kawałeczek z trasy i sobie postrzeliliśmy z jakichś tam gloków, nie znam się, <laughs> innych takich małych pukawek. To było coś takiego niespodziewanego w ogóle też w stosunku jako osoby policjanta dla naszych osób, jakie tam w tym aucie dwójkę byliśmy.
Wydaje mi się, że najciekawsza historia była w Gruzji. Chciałyśmy przejechać cały kraj. Rozpisałyśmy sobie wszystkie miasta po kolei i byłyśmy gotowe jechać nawet 2 dni. I zanim dotarłyśmy do miejsca, z którego miałyśmy łapać autostop, zatrzymało się czarne BMW. Wyszedł pan i powiedział do nas po polsku z gruzińskim akcentem, gdzie jedziecie dziewczyny? Na co my mówimy, że jedziemy do Tbilisi. On powiedział, to zabierajcie się ze mną, bo ja jadę w sumie na ślub siostry do Tbilisi. Też nie wiedziałyśmy za bardzo, czemu ufać, bo tak wyjechał po prostu zza rogu w takim czarnym samochodzie z przyciemnionymi szybami. Ale okazało się, że mieszka w Krakowie, w dzielnicy obok mnie. Już jakby nie było tematu, żeby mu nie ufać. Wziął nas do siebie do domu na obiad, po czym przyjeżdżając przez całą Gruzję, brał nas w każde miejsce, które kojarzyło mu się z czymś, albo opowiadał nam historie, legendy, kupował nam na przykład lody, kukurydzę, którą miał w dzieciństwie. To było łącznie chyba 8 albo 9 godzin byłyśmy z nim w samochodzie.
Zastanawiałem się, szczerze mówiąc, o jakiej opowiedzieć, ale uznałem, że opowiem taką w miarę grzeczną. Rzecz działa się na granicy mołdawsko-ukraińskiej. W samochodzie na bułgarskich rejestracjach siedzi Amerykanin, który był kierowcą tego samochodu, jego dziewczyna, która była narodowości ukraińskiej i dwójka polskich autostopowiczy. Niestety na granicy ukraińsko-mołdawskiej, to znaczy stojąc jeszcze po stronie mołdawskiej, Mercedes, którym się poruszaliśmy, po prostu zdechł, mówiąc kolokwialnie, i no, nie byliśmy w stanie jakby dojść do tego, co się z nim stało. I wtedy doszło do takiej śmiesznej scenki rodzajowej, że ukraińscy i mołdawscy pogranicznicy, Amerykanin, Ukrainka i dwóch Polaków przepychają Mercedesa na ukraińską stronę.
Najciekawsza. Myślę, że to była tak, wtedy jechałam do... Nie pamiętam, który to był wyścig. Natomiast <laughs> to było całkiem zabawne, ponieważ pan kierowca wysadził nas na jednej stacji, która wydawała nam się, że jest beznadziejna i strasznie słaba. I mówię do koleżanki, z którą jechałam, że Spoko, gorzej być nie może. I następny kierowca nas zabrał i wysadził na stacji, gdzie był w ogóle tylko ten jeden taki dystrybutor tam do paliwa, czy jak to tam się nazywa. Ja mówię, dobra, spoko, teraz naprawdę gorzej być nie może. Potem nas pan wysadził, gdzie jakby był tylko taki jakiś sklepik i właściwie nie wiadomo, o co chodzi, więc ja mówię, spoko, już gorzej być nie może. No i następny raz zostawił nas pan w samej zatoczce.
Pamiętam, że wziął nas jeden taki pan, co od startu się zaczął pytać, czy mamy narkotyki, czy mamy narkotyki. Powiedziałam, nie, nie mamy narkotyków. O, to całe szczęście, bo on nie chce wracać do siebie do kraju, on nie może zostać deportowany. No i wziął nas, sobie pojechaliśmy dalej. Taki był jakiś szemrany. Powiedział, że musi się zatrzymać na obiad w mieście, ale później wsiadamy i jedziemy dalej. No dobra, no okej, spoko. No i się zatrzymujemy, mówi, że nie, my nie idziemy gdzieś tam, gdzieś tam, musimy iść koniecznie z nim na ten obiad do jego przyjaciół. No i weszliśmy do tych jego przyjaciół. No i się okazało, że to byli to tak bardzo gościnni ludzie, i którzy po prostu ugościli nas od A do Z, poszli do sklepu nam po winogronka, pomarańcza, zaopiekowali się nami w 100% i strasznie się kierowaliśmy takimi uprzedzeniami do nich, a później się okazało, że po prostu to byli najcieplejsi ludzie, jakich znamy.
Najciekawszą to w sumie też najniebezpieczniejszą, nie wiem, czy to chcecie puszczać. <laughs> Były takie dwie albo trzy sytuacje, w których jedna to była, kiedy nie mogliśmy kompletnie nic złapać. Zostaliśmy wywiezieni, w ogóle dotarliśmy do centrum Budapesztu. Najgorsze, co można zrobić, nigdy tego nie róbcie. I próbowaliśmy jakąś komunikacją miejską dostać się na wyjazdówkę, po czym naprawdę nic tam nie jeździło, była to jakaś wiocha, nie wiem, jakieś krzyki były, totalnie nie wiadomo, co tam się działo. Zadzwoniliśmy do konsula i konsul powiedział, że nie przyśle nam pomocy, bo w sumie on nie do końca nam wierzy, że tam jesteśmy. Po czym zadzwoniliśmy jeszcze raz, no i w końcu powiedział nam, żebyśmy szli autostradą 4 km na jego odpowiedzialność. <laughs> No i w końcu zaczęliśmy chodzić wokół, zeszliśmy gdzieś, bo było naprawdę niebezpiecznie. Zaczęliśmy krążyć, no i ostatecznie po kilku godzinach chodzenia dotarliśmy w to samo miejsce. Moja partnerka się popłakała, <laughs> więc jakby staraliśmy się znaleźć jakiś hotel. W tym hotelu już nie było miejsc, więc poprosiliśmy, zadzwoniliśmy na policję i ta policja nas wywiozła. To samo miejsce, od którego zaczęliśmy tą historię, <laughs> więc trochę pochodziliśmy. To była jedna sytuacja, nie wiem, czy chcecie więcej. <laughs>